Cześć! Nie, cześć, kurwa, jakie cześć. <laughs> Jakie kurwa.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Zamknij japy. Wkurwisz tylko.
Nie, ja tak nie mogę. Cześć, co to w ogóle jest? O chuj. No przypierdolę to no, przecież...
Ty, się, ty mnie wyśmiewasz, kurwa.
No, no!
Ty mnie autentycznie wyśmiewasz.
Ja? Nie, ja się nie wyśmiałem, jestem...
Nie, kurwa, w ogóle.
Jestem twoim fanem, to dlatego, no. Kurwo!
Budyń, ciszej, muszę się przywitać. Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie. <laughs> Możesz przestać?
Nie, dobra. Już nie będę.
Cześć!
Ron.
<laughs> Co? Co?
Nic, nic, mów, mów dalej.
Ale jeżeli jeszcze raz mi przeszkodzisz, to ja cię wy wywalę z konfy, bo ja tu będę musiał... Nie będę pół godziny nagrania marnował.
Tak jest.
<laughs> Cześć! Witam was wszystkich. Możesz przestać? <laughs>
Grobowa cisza, no.
Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Qusim i witam was w kolejnym odcinku z naszej, naszych przygód ze Slenderem. Ym, y, dzisiaj jest z nami dość nietypowy gość. <laughs> Bardzo nietypowy bym powiedział. Mianowicie jest to pan Andy Garcia Shapiro. <laughs>
Kurwa, Damendi.
Jest to pan Adrian. Przywitaj się, Adrian.
Siema.
<laughs> To jest twoje przywitanie? Serio? Siema?
A co mam powiedzieć? Z tej strony... Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Andy. <laughs>
Budyń jest twoja ksywka.
Tak jest.
<laughs> No, jest z nami Budyń, a my jesteśmy w kolejnych przygodach survivalu yy, Slendera. Boże, jak ja nie lubię tej gry. Dobra, Budyń, wycisz się. Nie, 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 nie wyciszaj, żartuję.
Dobra.
Możesz być, komentuj, co masz w Fifie. Ja będę komentował tutaj, co jest.
Chuja mam, no.
<laughs> Ja będę musiał pikać. Boże, jak ja dawno nie grałem w Slendera. Pewnie się spytacie, czemu gram w Slendera? W ogóle co to jest za mały obrazek? I w ogóle to wszystko, co tu się dzieje.
Ej, Budyń, bo mi się chyba coś wydaje, że to będzie chujówka.
Mi się wydaje, że spadnę z ligi. Nie?
Nie, bo mały ekran jest. Coś. Nie wiem czemu. No ta postać drepcze tymi nóżkami, jakby, nie wiem, popitalał po boisku. Widzę pierwszy...
osiemdziesiąta trzecia minuta, Remi.
Widzę pierwszą kartkę.
trzy dwa.
No, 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 no. No, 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 no. No, już zaczyna muzyka. Już mi kał gówno wybija.
Kał gówno wybija?
<laughs> Chciałem powiedzieć kał zęby.
Kał gówno wybija, kurwa.
<laughs> Czekaj, bo ja dam radę.
Dobra.
O, patrz, już jedno miejsce minąłem, już miałem drugie i już widzę samochodzik, nie? Nie, podejdę do niego i założę się, że zaraz mi coś w plecy zrobi. Ja wiem, ja wiem, ja, on tu gdzieś się czai, ja tylko czeka na moją zgubę. Przepraszam was wszystkich za to, że jest taki mały ekran. A, i z góry przepraszam, że nie...
Nie jego wina.
Z góry przepraszam, że nie było odcinków, ale... Y, szkoła, wiecie, ostatni tydzień szkoły, wiecie, jak to tam wypadło, no nie mogłem, no.
Poprawy ocen.
No, poprawa ocen, Budyń coś o tym wie.
Ja wiem, a ty nie wiesz, no.
<laughs> Dobra, mamy drugą kartkę!
Brawo.
Przynieśmy. Czekaj, bo coś czuję, że jeszcze go nie widziałem. A! Widziałem go, kurde. Ale ja jestem głupi, ja się boję takiej głupiej gry, ja jestem, ja mam naprawdę nasrane. A! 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 <laughs> Dlaczego? Dlaczego ja? Ale się teraz zlękłem. Kurwa, idę do tyłu. Wystraszyłem się, zapierdalaj, laska!
No.
Ale mi serce bije. Budyń w lewo czy w prawo?
Jak dzwon. W lewo.
Gdzie jest lewo? Dobra, tu. Kurwa, posłuchałem cię, nigdy się ciebie nie słuchać trzeba. Aż się spociłem pod paszką. Ja pierdzielę. Budyń, dodaj mi jakieś otuchy, stoi za mną. Budyń, weź coś zaśpiewaj.
No, na pewno.
<laughs> Proszę cię. <laughs> Cię proszę, widzę samochód. Ty, on idzie za mną, Budyń, on jest za mną! A ja widzę kartkę number three! Nie, nie widzę jeszcze.
Może uzbierasz kiedyś.
Jest! Kartka numer trzy.
Wszystko.
Mam! Nawet nie zdążyłem przeczytać, co tam jest napisane na niej. A! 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 Tu jest obok! A! <laughs>
<laughs> Kur...
Ej, przegrałem!
Już?
Tak! Już! Przy trzech kartkach! I się spociłem jak dzika świnia! Jaki smród!
Ale nie wstawiaj tego, bo to jest kurwa porażka. Nie?
Co? Nie, gram jeszcze raz! Kontynuuję.
Od nowa weź.
Co to jest? Co to są za znaczki zapytania? Wyszedłem z gry! Dobra, już jesteśmy z powrotem. Przepraszam was za rozłąkę. Yy, tu były małe problemy techniczne. Nie wiem w ogóle, co się stało, że przegrałem po trzech kartkach! A jestem mokry pod pachą. A to zła oznaka, bo znaczy się boję. W ogóle wczoraj oglądałem horror, Obecność. Polecam strasznie. A, pewnie zaraz pytacie, czemu nie ma Fify. To wam już z góry ostrzegam, że nie mam składu. Bo wszystko przepieprzyłem na paczki, żeby kupić, żeby dostać niebieską kartę. I szukam sponsora. Więc jeżeli ktoś byłby... <laughs> Jeżeli ktoś by chciał spo- mnie zasponsorować, a ja za to mu... Nie wiem, go tam... Coś tam mu... No, będę mówił, że tam paczki są od niego i tak dalej, to zapraszam. Kontakt priv, ale priv na Facebooku najlepiej.
No, co miesiąc wchodzisz akurat na Facebooka, to...
No dobra, cicho. Nie, nie co, bo wchodzę tak, bo tak jest mało... Bfu, bo tak jest dużo tych wiadomości, że ja nie ogarniam.
Tak jest.
Zamknij japy. Dobra, wracamy. Widać mnie? W ogóle to się nagrywa? Nagrywa się.
Ty, ale nie jesteś w koszuli, nie?
Nie, jestem w koszulce Moro.
No.
Swojej dziewczyny. <laughs> Dobra. Widać mnie? Widać mnie.
Ty masz dziewczynę? Przecież...
Zamknij japę. To się miało nie wydać! Cicho, budyń. Bo ja tutaj mam poważny stres.
Ja też, bo mecz zacząłem. Jeżeli przegram.
Miałeś nie grać!
No kurwa, pytałem się. Powiedział, że kontynuujesz.
Nie bluźnij, bo ja muszę pikać, kurwa! <laughs> Nie będę nic pikał. Dobra, odwróciłem się, nie ma nikogo. Kamera działa. Monitor działa. Gra działa. Nie widzę żadnego miejsca, żebym mógł jakąś kartkę zebrać! No jak zwykle co widzę? Widzę domek! I wiem, że jak tam wejdę, to już nie wyjdę. Ale wejdę, bo jestem idiota! I słyszę szczekanie psa. Może to twój budyń?
Może. Swojego sąsiada może. To napierdala za oknem.
Wchodzę do budynku, budyń. To dobry pomysł czy zły?
Dobry.
Wszedłem. Odwracamy się. Dobra, nie ma nic.
Nie?
Wszedłem, jestem w środku.
Hm.
Jak gówno po kotku! Tutaj nic nie ma. Za mną nic nie ma. Tutaj nic nie ma. Budyń!
jeden zero!
Ale żeś mnie wystraszył, debilu!
Ja się boję tutaj wychylać za winkla, bo wiem, że tutaj może wychylić łeb z bruzdy ten debil.
Z czego?
Z bruzdy. <laughs>
Chuje.
Jezus, myślałem, że dziewczynka z ringu tutaj siedzi. Dobra, jest wyjście, jest wyjście. Jest wyjście i nie ma kartki. Nie ma cholernej, cholernej kartki. Czekaj, wejdę, bo już jeszcze jeden pokój, który jest, nie sprawdziłem. Widzę przewrócone krzesło. Odwracamy się. Nie, nie odwracamy się, nie, nie. Wchodzimy do pokoju i... Tylko nie to, tylko nie to. No i nie ma kartki! Krzesło przewrócone, czone. Dobra, nie ma go. Wychodzimy stąd, wychodzimy, wychodzimy, szybko, szybko. No! Dobra. Przestań nawalać tą klawiaturę, bo się boję. Ja się trochę cykam. Budyń. Przegrywasz?
Wygrywam jeden zero i super trafiłem wszystko.
Co nawalasz tą klawiaturę? Ej, stój za mną! Ty był w tym domku, budyń był w tym domku, budyń był!
Kurwa mać, nie.
No jestem przy tych rurach! O, jest, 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 jest kartka, jest kartka. Co jest napisane, co jest napisane? Drzewa! Nic jest napisane. Zgadnij, ile mam kartek.
Dwie.
Wow, skąd wiedziałeś?
Kurwa, kamerka, mówiłem ci.
A, srerka, nie kamerka. Ty, może pozdrowimy Krystiana?
Chuj mu w łeb, kurwa.
<laughs> A przyłączę się do tego zdania, no. Nie chciał mi poży...
Krystian.
Nie chciał mi dać muzyki z tego, z tych maszyn, pamiętasz? Zaprosiłem go. <laughs>
Ale nie ma, kurwa, muzyki z tych maszyn. Co ma ci powiedzieć?
Nie.
Kręcące się owoce?
Nie wiem, powinien wejść w opcję i tam soundtrack i przeczytać.
Mhm.
Dobra, jestem przy jakichś kamieniach. Czy byłem przy tych kamieniach? Ostatnio przy nich przegrałem. No i jak zwykle kamienie są jakie? Jakie?
Brudne.
Puste! Ty jesteś brudny. Twój ryj jest brudny.
Okej, no.
Ej, no bo mi ta muzyk...
Dobra.
Muzyka mi nawala po uszach. Ja pierdzielę.
O skurwesyn.
Pierwszy raz w życiu... Mam, wiesz, jaką mam mokrą rękę? Jak wtedy, jak grałem w FIFA, był taki ten ważny moment. Czy to ja pierdolę, jaki ważny moment? Żeby mecz do ligi, żebym z pierwszej nie spadł. Wtedy też się tak pociłem.
Przejebane ci powiem.
Czemu ja nic nie mogę znaleźć? Wow, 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 gdzieś go widziałem, bo skrzeczy mi ekran, skrzeczy mi ekran! Co ja gadam, jakie skrzeczy? Skwierczy!
Skwierczy mi ekran. O, o, jest, jest, jest kartka, trzecia. Zapieprzaj! Co jest napisane? O, to jest tak zwany y, pl plus y, Dembele. Don't look or it's take you. A! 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 <laughs>
Złapał cię już?
Nie, jeszcze nie! Ale był za mną! I był ten dźwięk!
Kurwa, zacząłeś się drzeć. Wiedziałem, co się dzieje i w słupek trafił. Kurwa.
On tobie czy ty?
On mi! Kurwa, farce w tym meczu jak nie wiem.
Właśnie pewnie się spytacie, czemu nie gram w najnowszego jakiegoś Slendera. To powiem wam od razu, że mi nie działa, bo mam za słaby komputer! I gram...
No, dwa, lat, dwa lata już zbierasz, więc jeszcze dwa i kupisz.
O, nie wiem, czy za te dwa lata kupię, chyba za cztery. O, laszka dyszy! Laszka, laska dyszy!
Laszka.
Ej, jest rura! Rura jest! No biegnij, kobieto! Przecież on ci siedzi na plecach! No, ej, no co się dzieje? Ona biec nie może, on mnie goni? No jest za mną budyń, no! Ta pani biec nie może! Ej, no bo się nasilają dźwięki, no! Jest kartka. Jest kartka. Jest fucking... Aaaa! Aaaa! Jezus, on stoi za mną, budyń, no! A ona biec nie chce! Ona w ogóle biegnie? Ona nie biegnie, przecież ona dyszy!
Że tempo ma słabe. <laughs> Jak Van Butten.
W lewo czy w prawo?
Lewo.
Nie! W prawo.
Dobra. Zobaczysz, na tym wyjdziesz. No, zobaczysz to.
Wtedy poszedłem w lewo i przegrałem przy trzech kartkach. W lewo czy w prawo?
Mówię ci, że w prawo.
W prawo teraz? Dobra. Kurwa, posłuchałem cię teraz.
dwa zero.
Ej, to ty robisz?
Co?
To ty robisz te dźwięki?
<laughs> Jakie?
Takie pukanie o coś, jakby był, jakbyś, nie wiem, był z tym takim urządzeniem w, Czarno, w Czarnobylu i takie pyka tak, jak w Pcimiu.
W szkole.
Czy w tym, w, no, w Prypeć, o, w Prypciu, Prypeć. Wiesz, o czym ja w ogóle mówię, czy nie?
Nie słuchałem cię, sorry.
Dobra. Jezus! A! A! Za siebie! Odwrót! Odwrót! Czemu ty nie chcesz biec? Ej, ona stoi, budy w miejscu, rozumiesz?
Się zmęczyła, no nie wiem. Muszę odpocząć.
No się słychać, jak dyszy. Ale tutaj on mnie goni, a ona się dyszy?
Czekajcie, włączymy latarkę, da, tak for fun. I włączymy. Eee, nie ma czegoś takiego. Myślałem, że się pojawi. A pojawi się, jak mi serce nawala jak z armaty. W prawo czy w lewo?
Lewo.
Poszedłem w prawo.
Na chuj się pytasz.
No bo może cię posłucham. A może nie? O, widzę samochód. Czemu nie możesz po prostu wsiąść do tego samochodu i odjechać? Co? Bo nie mówię do ciebie!
Do mnie?
Dobra, skończyłem rozmawiać z tobą. Następnym razem do Krystiana zadzwonię.
Dobra.
<laughs>
Ważny mecz gram w tym momencie.
A ja też bym pograł, ale nie mam pieniędzy.
Zaraz zagramy, no.
Aaaa! Wyłączam, koniec, kurwa.
Włączam FIFA.
Wyłączam FIFA, wyłączam